Witam, wiertnica Rotomax. E, Tutaj spotkaliśmy się z problemem e, bardzo zanieczyszczonego oleju z powodu uszkodzenia układu hydraulicznego. Po wyczyszczeniu układu, wyczyszczeniu zbiornika, zalaniu świeżym olejem, e, świeży olej e, dostarczony nam jest w klasie N A S siedem. Wykonujemy filtrację oleju, maszynę wydajemy w klasie piątej czystości oleju. W celu zadbania o czystość oleju w tej maszynie zalecamy po pięćdziesięciu godzinach jeszcze raz klienta do, na serwis olejowy, gdzie spuszczamy olej ze zbiornika, czyścimy zbiornik w jak najbardziej możliwy, wykonujemy badanie czystości tego oleju i na nowo zalewamy olej. Taką czynność zalecamy wykonywać do tego czasu, jeżeli w klasa czystości w klasie N A S ustabilizuje się do odpowiedniej klasy, żeby maszyna mogła pracować. Żeby klasa nam nie rosła, zabrudzenie oleju nie rosło, żeby wszystkie elementy, gdzie są w środku zabrudzone, zostały wypłukiwane. Badanie czystości oleju wykonujemy dwoma niezależnymi urządzeniami. Jedno urządzenie to jest U M P C, którym wykonujemy filtrację, na którym nam wskazuje klasę czystości oleju. Drugie urządzenie jest to OPCom Portable. To jest urządzenie, gdzie bezpośrednio z ciśnienia z kanału P na pompie pobieramy próbkę oleju i wykonujemy analizę. Dwa niezależne urządzenia podają nam klasę czystości oleju.